Cześć, jesteśmy dzisiaj w Centrum Turystyki Aktywnej i Sportu Bieszczadzki w Wańkowej. Podpytamy dzisiaj, jak wygląda zwiedzanie Bieszczad na dwóch kółkach i co robią tutaj fundusze europejskie. A teraz posłuchaj, na czym polega projekt i co udało się kupić dzięki pieniądzom z Unii.
Dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich możliwy był zakup siedemdziesięciu górskich hulajnóg, które działają tutaj właśnie na Bieszczad.ski Wańkowa, gdzie grawitacyjnie ze stoku narciarskiego możemy zjeżdżać dwoma trasami o długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów każda na sam dół. Jest to sposób na aktywizację stoku narciarskiego latem i na poszerzenie oferty skierowanej do klienta turystycznego.
Czas na korzyści dla regionu.
Dzięki realizacji tego projektu region północnych Bieszczadów został bardzo mocno zaktywizowany. W miejscowości Wańkowa powstało wiele atrakcji turystycznych i dzięki temu tu właśnie turyści mogą przyjeżdżać i spędzać w bardzo ciekawy, atrakcyjny sposób swój czas na stoku w Bieszczad.ski Wańkowa.
Patrzymy w przyszłość i sprawdzamy dalsze plany.
Bez funduszy i dofinansowania z Unii Europejskiej nie byłaby możliwa realizacja tych projektów, dlatego korzystając z dofinansowań możemy rozwijać kolejne atrakcje, rozbudowywać trasy zjazdowe, które są tutaj w planach, a także otwierać nową ofertę dla rowerzystów w postaci single tracków, które również są w planach.
Jak widzisz, nie tylko aktywne spędzanie czasu, ale i korzystanie z funduszy przynosi niesamowite efekty. Daj znać, gdzie Twoim zdaniem środki unijne odmieniły region, życie mieszkańców i przyciągnęły turystów.